No słuchajcie, test. Piotrek daje sam siebie, wciągnął i jakby jest git, nie? Dobrze.
Jakbym miał drugi raz robić łazienkę, to bym tak nie zrobił, bo mi się już nie chciało.
Ale grubo, przed chwilką świeciło słońce, a teraz pada deszcz, a przed chwilką nawet uderzał wiatr, ten grad, wiatr, co ja mówię. Dobra, przejaśnia się, przejdzie bokiem, jak to mówią Polacy. Tam ktoś się pod wiatą kitra.
Tam też.
No bo przed chwilką było fajne słoneczko. Dzień dobry, właśnie chcieliśmy się stąd zawijać, jechać w kierunku Płocka, Gostynina do Piotrka, ale chyba chwilę poczekamy, bo ja nie mam zamiaru na taki deszcz wychodzić. Włocławek żegna nas niespecjalnie piękną pogodą, deszczową pogodą. Wyjeżdżamy stąd i zastanawiamy się, czy podjedziemy pod tą górkę tutaj. Esposito nie takie górki siorbał. To jest jedna z rzeczy, których będzie mi brakować, jak sprzedamy ten samochód. Mianowicie jego moc. W sensie, że mimo, że jest benzyną, to spokojnie i gdzieś tam po Alpach i po chorwackich górach, których nazw nie pamiętam, spokojnie sobie radził. Także to tyle a propos Espasa. 170 koni w benzynie. Słońce? Jest. Dobrze. Moi drodzy, dojechaliśmy, wylądowaliśmy, jesteśmy u doktora Kamperusa, doktorusa, Piotrusa. 5 minut się widzimy, a on już się bierze do roboty. Piotrek, spokojnie, wie.
Już na targach chciałem ci to robić.
On już wiesz, on już lodówkę ma naprawioną, przechodzi zaraz w boiler i tak dalej. Piotruś, chciałem powiedzieć, że masz tu piękne miejsce.
Dziękuję.
Bardzo fajnie, duży placyk. Zresztą nie muszę zachwalać doktora Kampera, alias Piotrka, tudzież Piotrka, alias doktora Kampera, bo wszyscy w świecie karawaningu go znają. Znani, lubiani, przyjeżdżają tutaj, naprawiają, wszyscy są zadowoleni, prawdaż? Prawdaż?
To zawsze się ktoś trafi niezadowolony, ale to już jego sprawa.
Nie tobie to oceniać. Dobrze, tak jak wam wspominałem, dziś jesteśmy u Piotrka, poza tym, żeby się spotkać, bo jesteśmy w okolicy, to po to, żeby naprawić lodówkę, która nie działa i to jest taka rzecz, która myślałem, że jest dla nas taka mało ważna, ale po kilku dniach bez lodówki to już wiemy, że to jest dramat. Dobra.
Działamy.
Działajmy. Znaczy ja używam liczby mnogiej, ale tak naprawdę to Piotrek robi, a ja kręcę. Szybka akcja, moi drodzy. Właśnie zrobiliśmy testowe odpalenie lodówki, znaczy pierwsze odpalenie lodówki po naprawie i co, Piotruś? Działa?
No udało się znowu.
Śmiejemy się z Piotrkiem, że jak działa, to będzie można ten film wypuścić w YouTube'a. <laughs> Słuchajcie, u Piotrka nie ma innej opcji, żeby nie działało. Piotrek tu jeszcze sprawdza. Jak zemdlejesz, to znaczy, że działa, tak?
Nie.
Działa.
Jak gryzą, to znaczy, że czadzi palnik, wydziela się czad.
Aha.
A jak...
Okej. No słuchajcie, test. Piotrek daje sam siebie, wciągnął i jakby jest git, nie? Dobrze. Zdradzisz, co ciekawego tutaj naprawiłeś?
Nie musiałem nic naprawić, wystarczył serwis.
Serwis.
Rozebranie, wyczyszczenie wszystkiego i...
Wyczyszczenie, coś tam, coś tam. No i co?
Ogólnie lodówkę masz w bardzo dobrym stanie.
Zasadniczo technicznie to, co miało być zrobione, czyli lodóweczkę, to Piotruś ogarnął tam, nie wiem, w godzinę może chyba nawet nie. Wszystko wyczyścił, zregenerował, coś tam, coś tam. Po prostu nawet już nie wnikałem, co tam robił, bo to są jego jakby tam tajemne myki. Przejrzał mi też jeszcze piecyk do grzania, ale... Aha, i to fajnie naprawił, bo mi ciągle ta obudowa odpadała podczas jazdy, więc tam coś powyginał i fajnie to wcisnął. A ja nigdy nie wiem, jak ta obudowa się składa. I jeszcze zobaczył, czy z boilerem wszystko, czy jest w porządku. Fajnie działa, także super, nie? No i co? I chillujemy, nie? No. Fajnie. Janek, co robisz?
Nie, ty nie możesz. Ty nie możesz.
Tworzysz kompozycję artystyczno-kulinarną, rozumiem.
Wczuwam się. Wczuwam się. Nie.
Wiesz, Janek, uważaj, bo doktor Kamper jest kucharzem.
Ja nie gotuję.
Ty tworzysz przyprawy.
Ja pieprzę i solę.
Czujesz presję, że jemy z kucharzem?
Czuję presję, bo mi dziecko płacze.
Możecie coś z tym zrobić? Jak Janek uspokaja Jeremiasza. O, nie, nie przesadzaj. Dobra, to się wytnie. Nie, bardzo dobrze sobie radzi. Najlepszy, najstarszy brat.
Nie ucinaj moje.
Taki bonus do wizyty u Piotrka. To zrobimy sobie teraz małego Vantoura. Kampera Piotrka. Oczywiście od razu wam mówię, jest to taki nietypowy vantour, bo ten kamper jeszcze nie jest skończony, ale ideę będziemy mogli sobie wnętrza załapać i w ogóle zobaczyć, także idziemy. Moi drodzy, i jest. <laughs> Wyłania się jakaś głowa, która mówi, moment sprzątnę tylko. To jest właśnie biała strzała, chociaż nie wiem, jak ją Piotrek nazywa, więc kręcimy ją z zewnątrz na początek, pokazać, czym Piotruś jeździ. Zaraz wyłoni się Piotrek i powie nam kilka więcej słów na ten temat. To, co przykuwa uwagę, to to, że jest tutaj wszystko pomalowane w biały lakier, a większość z tego jest pomalowana tak zwanym raptorem, chociaż z tego, co mi mówił Piotrek, to to raptor nie jest, tylko akurat jakiś inny środek, który ma takie same zastosowanie, taką właśnie fakturkę. Piotrek orzekł, że zaprasza. Piotruś, zanim wejdziemy do środka. Fiat Ducato, tak? Czy to jest Boxer?
Tak.
Ducato, kurczę, jestem ignorant, widzisz?
Ducato trójeczka, siódmy rok.
Motoryzacyjny. Co znaczy trójeczka? Że trzecia generacja.
Trzecia generacja.
Okej. H2, długość chyba 2, tak? L2, L3.
Trójeczka, L3.
Dobra, silnik jaki?
2.3, ten z Iveco zmapowany na 150 koni.
Porządnie. Idzie?
Idzie.
Mógłby przyczepę ciągnąć.
O i tak.
Dlaczego to pytam, to wam powiem za chwilę. Dobra, to co? Ładujemy się do środka.
Zapraszam.
Idziecie z nami?
Ściągaj te buty, bo tutaj wiecie, elegancko wszystko, wykładzinki. To, co zwróciło moją uwagę, to to, że tu jest pięknie to wszystko aluminiowymi profilami obrobione. Dobrze, powiedz mi, w sensie to był furgon, ten samochód.
A czyli to była chłodnia. To była chłodnia.
Okej. Tego, co tu, jak zobaczyliście, na pewno nie ma już tej ściany grodziowej, czyli rozumiem, że jest zarejestrowany jako pojazd specjalny kempingowy.
Tak, specjalnie kempingowy.
Miałeś z tym problem, bo to jest w ogóle, wiesz, mit, legendy na ten temat dużo krąży.
Absolutnie. Zrobiony z głową, zgodnie z przepisami. Nie ma problemu z rejestracją.
Bez najmniejszego problemu, tak? Zarejestrowany na ile osób?
3 osoby do jazdy. Nie zwiększałem ilości osób.
Dobrze. Dobrze, to wytłumacz, dlaczego tu są dwa fotele.
Dlatego są. Bo to jest fotel typowo użytkowy do siedzenia, a tam jest fotel z pasami.
Czyli tutaj siedzi twoja córka, a wy z żoną tutaj. Siedzonka obracane?
W planie są. Na razie jeszcze obrotnice idą. Zamówione są.
Tu u góry jakiś schoweczek, zresztą tu też jakieś takie rzeczy poorganizowane u góry. To będziesz docelowo zamykał?
Nie, to będą takie jaskółeczki pootwierane.
Jakimiś? Tu sobie bardzo fajnie to okienko obrobiłeś. Czyli nie ma jakby tej starej tapicerki, tylko wszystko jest
Nie, nie, to wszystko jest nowa konstrukcja.
ładnie. Jak tak okno jest przykadrowane, to moje wrażenie jest takie właśnie, tak jest bardziej domowo, a nie samochodowo. Dobrze, przejdźmy do zabudowy jakichś mebelków. Z czego budowałeś, powiedz, materiał?
Cała zabudowa jest zbudowana, sklejka jest cejba, a kantówki sosna.
Dobra, jakbyś mógł wytłumaczyć, co to jest cejba?
Cejba to jest egzotyczne drzewo i ono charakteryzuje się tym, że jest bardzo lekkie.
A to jest rodzaj sklejki.
Tak, tak.
O grubości dyszka, ósemka, dwunastka.
Tu jest dyszka, ścianki, wszystko jest trójeczka, podłoga jest też dziesiątka, sufit jest trójeczka.
Różnie. Tu wszystko ściany, to wszystko też jest sklejka, tak?
Tak, tak, to wszystko jest sklejka.
I potem malowane.
Tak. O, tutaj to było przycierania, malowania warstw, <laughs> także
Aha, bo po pierwszym malowaniu pewnie sporo takich tych włosków jakby ci odstawało, więc szlifowanie mocno pije farbę, ta cejba?
dokładnie, dokładnie, także
Sklejka, czy tak standardowo?
pierwszy grunt to tak, to pije dużo, ale potem jak już są warstwy przyszlifowane, no to już normalnie się nakłada jak na zwykłą powierzchnię szpachlowaną.
Okej. Co tu się znajduje pod spodem? Masz butlę jednostkę, czy jesteś w jakiejś instalacji gazowej, wiesz, w sensie napełniania na stacjach, czy jak w ogóle tutaj masz z gazem?
Tak, jeszcze instalacji żadnych tutaj nie ma, dopiero będę zakładał.
Mhm. Okej, ale jak zakładasz? W sensie, jakie jest twoje założenie założenia?
Jak zakładam? Będzie na pewno butla do tankowania z pistoletu, ale jeszcze nie wiem, jakie to będzie rozwiązanie, czy będzie butla pod samochodem, czy butla klasyczna.
Aha, czyli taki gazbank, tak? Jeśli chodzi o wodę, pewnie to za chwilę pokażesz w garażu, ale teraz możesz powiedzieć, ile litrów zakładasz, w sensie czystej wody, szarej i tak dalej, jakie są twoje założenia litrażowe.
Na czystą wodę mam 160 litrów zbiornik, na szarą jest od Ducato oryginalny, pod spodem 93 litry on chyba ma, dokładnie.
Fajnie.
3 szufladki.
Mhm.
No, z domykiem.
Okej, czyli normalnie zastosowałeś prowadnice meblowe.
Domowe. Tak.
Rzeczywiście to się tak otwiera na tyle ciężko, że nie ma szans, żeby się otworzył podczas jazdy.
W ogóle się nie otwierają. Nie ma opcji, żeby się otworzyły. Przynajmniej ja tak szybko w łuki nie wchodzę, żeby to się otwierało.
<laughs> Znaczy, no wiesz, 150 koni, no może pójść, nie? <laughs> Przechodzimy to co?
Może.
Toaleta. Zobaczmy.
To powiem wam, że z tego jestem najbardziej dumny.
Bo już tak w twoim wzroku, przepraszam, myślałem tak, może nie, bo jeszcze nie skończyłem, ale widzę, że jest zupełnie odwrotnie.
Bo generalnie to mnie zawsze wkurzało kąpanie się w miejscu, gdzie jest kibelek.
Mhm.
Więc w kamperwanie taki mały mam oddzielny prysznic, oddzielny kibelek.
Dobra, jest lampeczka i wjeżdżamy do tej tajemniczej jaskini.
Ja wam od razu pokażę, jaka to jest wielkość. No ja mam swoje gabaryty.
Tak?
Ja stoję w prysznicu.
Okej. Ile masz, Piotrek, wzrostu? Ty jesteś wyższy.
182 cm.
Czyli mój wzrost, okej, spoko.
Stoję w prysznicu i tutaj będzie jeszcze zasłona.
I tu jest oddzielnie toaleta. Materiałowa, czy jakiś plastik, coś tworzywo sztuczne?
Na początku będzie materiał, a będę chciał sztywne po prostu zrobić, jakieś zamknięcie łamane i...
Mhm. Rozumiem. Dobra. Ściany? Też sklejka malowana?
Tutaj jest obydwie te ściany, to jest kanapka, czyli rama z kantówki.
Mhm.
Z dwóch stron jest sklejka czwóreczka, a w środku jest jeszcze XPS 2 cm, żeby usztywnić tą ścianę.
Mhm. Sklejane? W kanapkę?
I klejone, tak.
Okej.
Sklejone w kanapkę i to jest bardzo leciutkie. No i co? Dwie warstwy żywicy z włóknem szklanym na to. Potem ze 4 razy malowane podkładem wypełniającym za każdym razem szlifowane. I na koniec dwie warstwy Raptora.
O kur... Właśnie chciałem zapytać, czy tak jak ty mówiłeś, ja już to wspominałem przy jakby wstępie, to nie jest oczywiście Raptor, tylko Mipa, bo Raptor to jest tak...
Mipa. Mipa. Po to się nazywane na wszystkie te Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, ale są inni producenci, nie? Tak.
Same wykonanie łazienki to było 8 weekendów.
Nieźle.
16 roboczych dni.
No, szacunek, szacunek powiem ci, Piotrek, naprawdę.
Powiem ci tak, jakbym miał drugi raz robić łazienkę, to bym tak nie zrobił, bo by mi się już nie chciało.
Spoko. No dobrze, co tu masz ciekawego?
No, to co musi być u mnie zawsze, no to jest piecyk gazowy.
Piecyk, mikrofalówka? Okej. Bo kto z was wie, teraz piszcie w komentarzach, że doktor Kamper z zawodu jest kucharzem.
Piekarniczek gazowy.
Albo można raczej powiedzieć, że był.
Był.
Był, bo <laughs> jest tak osadzony w karawaningu, że już o gotowaniu nie myśli, poza tym, że gotuje czasami w domu. Jak to działa? Tam jest gdzieś płomień od góry? A, tam z tyłu te otworki, okej.
Tak. I możesz sobie ustawić temperaturę
Fajne. Spokojnie do temperatury typu 200 stopni czy coś takiego?
więcej, 250 może nawet.
Normalny piekarnik, nie? Bo zasadniczo teraz piekarniki w domach są elektryczne, ale kiedyś przecież też były gazowe z otwartym płomieniem, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No okej, no dobra. No i co? I lodóweczka.
Lodóweczkę mamy.
Jakaś specjalna, wymyślna, co to za lodówka?
Zwykła lodówka na 230.
Aha, elektryczna.
Elektryczna, kompresorowa. Ja planuję tutaj dużą instalację foto na dachu i z dużo akumulatorów, także
Tak? A ty już te akumulatory masz? Jak przejdziemy może tak w sposób płyn?
jadą.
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 I jaką zakładasz tu elektrownię?
Na dachu będzie przynajmniej pół kilowata i z 200 albo 300 amperogodzin w akumulatorach.
I myślisz, że to spokojnie lodówka jaki ma pobór?
To jest lodówka, która ma kompresor jakieś 80 watów. Ja już te lodówki zakładałem klientom, robiąc całe instalacje w samochodach, gdzie było panel 370 na dachu, dwa akumulatory, czyli 200 amperogodzin, przetwornica.
Tak mało?
I jeszcze nie zadzwonili, że mają mało prądu.
Znaczy, to co mnie dziwi, to że te... Bo ja wiem, że to są kompresorowe powiedziałeś, lodówka kompresorowa, że ona bierze tylko 80 W?
No, 80-90 watów mają kompresory.
To mało. To jest pytanie ewidentnie do ciebie, jak do doktor Kampera. Dlaczego elektryczna, nie gazowa? Czy po prostu tak, bo tak?
Redukcja kosztów, powiem Ci szczerze, bo kupić nową lodówkę absorpcyjną tej wielkości to jest przynajmniej 5000.
Okej.
A w tych pieniądzach mam instalację fotowoltaiczną z akumulatorami. Bo taka lodówka...
Która napędzi ci nie tylko lodówkę, ale też po prostu całego kampera.
Dokładnie. A lodówka taka kosztuje 500 zł, także dwa w jednym, dwa w jednym.
Okej. To jest argument nie do pobicia. Nie do pobicia. Myślę, że oczywiste pytanie, że cała twoja instalacja elektryczna będzie też podłączona pod alternator, w sensie ładowana w trakcie jazdy, nie?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Bo jak jedziesz, no to wiadomo, że fajnie ten prąd wykorzystać. No dobra, sypialnia
To sypialnia klasyczna, łóżko w poprzek samochodu 185 na 1,25
o wymiarze, czyli dla dwóch osób spokojnie, komfortowo.
m.
Świetlik widzę zrobiłeś z tyłu, co jest ważne w sypialni, żeby się tak zwanie nie kisić.
Tak, tak. Jeszcze mogę Wam pokazać, bo ogrzewanie kampera jest tutaj zamontowane.
No.
To jest Propex, to jest odpowiednik trumy EE. Webasto, ale gazowe, na gaz. Tak.
Ssanko gdzie wtedy? Spod podłogi?
Ssanie będzie z tej komory, która będzie połączona z tą, a tutaj mamy otwory rewizyjne, bo tu jest też schowek.
Okej, a tu będzie pewnie wyrzucać, tak? I co, tylko jeden otwór wyrzutu, czy gdzieś jeszcze jakiś...
Nie, no tu jest tak, rura już była docelowo przyciągnięta pod łazienką do garażu z tyłu.
Mhm.
Będzie wyjście w łazience nawiewu, plus jeszcze będzie wyjście nawiewu od strony drzwi wzdłuż łóżka, taka łuna ciepła, żeby szła po prostu przy tylnych drzwiach.
Aha, jakby tak przez... To się jakoś w kilowatach wyraża?
1,6 kW.
To chyba spokojnie, co?
No, przy tej izolacji tutaj tego samochodu to jest...
No właśnie, bo tak ludzie czasami montują jakieś tam 4-5 kW i potem mówią, że po prostu jest sauna, nie?
Nie, tutaj ten samochód stojąc w upale, w środku jest chłodno.
Dobra, to powiedz wtedy właśnie, bo Bardzo dobrze zagajasz jakby następne tematy, o których ja bym nie pomyślał, żeby zapytać. Czym masz tu wyizolowane całą pakę, w sensie podłogę i tak dalej?
Podłoga 4 cm XPS-u, sufit 3 z poduszką powietrzną zachowaną, bo tutaj mamy sufit zrobiony na płasko, a sufit blaszaka jest obły, ale ja zrobiłem tutaj sufit na płasko, więc jeszcze jest poduszka termiczna plus izolacja.
Mhm. Mhm. Ale ta poduszka powietrzna będzie spowodowała jakiegoś tam skraplania się, nie wiem, czegoś wody? Nie.
Nie, jest odcięte po prostu. Ściany do wysokości okien jest 7 cm XPS-u i do góry 4 pod sam sufit.
No to grubo, grubo. Dobra, przechodzimy do garażu.
Zapraszam. Tu na całej długości samochodu na tej wysokości jest 7 cm XPS-u.
To jest też sklejka, tak?
Tak, tu jest pomalowane wszystko barankiem kauczukowym. Tu każda krawędź była zaklejona elastycznym klejem. Jedyna różnica między barankiem kauczukowym tak naprawdę a Raptorem to jest odporność na UV. Mi w bagażniku odporność na UV jest zupełnie niepotrzebna, a koszt w zakupie materiałów jest trzykrotnie niższy.
No.
W momencie, kiedy by mi się ten zbiornik rozszczelnił, cała woda wyleci za samochód.
Mhm.
Tu wszystko jest tak zabezpieczone.
Także aż mówisz, nawet szczelność tam na połączeniu tej ściany, po prostu tam nic nie...
Nie ma, tu można nawet by było zrobić basen.
Moi drodzy, doktor Kamper i jego kamper. Kampervan. Piękna rzecz. Powiem ci, że jak wjeżdżałem tutaj na działkę, moja żona się mnie zapytała, czy na pewno jesteśmy w dobrym miejscu, a ja go zobaczyłem, mówię, po tych białych zderzakach, mówię tak, na pewno jesteśmy u Piotrka. Tyle. Dzięki. Uwaga, jest Piotrek, jest pudełeczko. Doktor Kamper, Mr. Gadget. <laughs> Słuchajcie, wisiorek do kluczy, klucz, szósteczka z napisem Doktor Kamper. <laughs> Bardzo ci dziękuję.
Może się przyda kiedy szóstka.